Hej, cześć, witam Was. Witam Was, moi drodzy. Oczywiście w chwili, w których nagrywam ten film, nie ma 1 czerwca jeszcze. Bo w chwili nagrywania tego filmu jest 31 maj. Ale nagrywam go na zapas, na wszelki wypadek, jakbym nie miał czasu. Więc, moi drodzy, przedwcześnie, przedwcześnie, dla mnie przedwcześnie, dla Was o samym czasie. W Dniu Dziecka życzę Wam, życzę wszystkim dzieciom wszystkiego dobrego. Życzę Wam, by wszystko Wam się udawało. Życzę Wam wszelkich sukcesów. Życzę Wam dużo, dużo, abyście osiągali również sukcesy, sukcesy w nauce. Życzę Wam dużo szczęścia i pomyślności, bo pamiętajcie, dla nas dorosłych jesteście najważniejsi. Jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle, więc podsumowując, życzę wszystkiego najlepszego każdemu dziecku. Ja się z Wami żegnam. Pa.